Spokojnie, nie będziemy tutaj sądzić Agnieszki, czy jest winna, czy niewinna. Pamiętaj, że Konrad stara się nie stosować clickbaitów. Ale przyjrzymy się gestom i wypowiedziom, które budzą zaufanie lub podejrzenia. No bo staramy się wypowiadać tak, żeby przekonywać innych do siebie lub do wypowiadanej wersji zdarzeń, prawda? I ten odcinek właśnie o tym będzie. Wspominam o kulturalnych wypowiedziach w sekcji komentarzy i konstruktywnej krytyce. Społeczność tego kanału trzyma bardzo wysoki poziom i super będzie, jak tak pozostanie. Ruszyła przedsprzedaż książki Tajemnice Mowy Ciała. Więcej szczegółów pod koniec odcinka.
Wtedy, jak zaginęła pani Beata tego dnia, no pani nie było w domu tutaj w Poradzu.
Nie, nie byłam, nie. Ja byłam w Łobzie. Ja byłam w Łobzie. Nie jechałam w ogóle do rano razem z Jankiem, bo on wyjeżdżał nawet nie wiem o której mniej więcej, bo jak ja się już obudziłam, bo ja dzień wolny miałam, no to dłużej sobie lubię pospać.
Poobserwujmy okoliczności. Na ekranie mamy dwie osoby. Po lewej stronie znajduje się partnerka Jana, którego żona Beata zaginęła siódmego października ubiegłego roku. Dżinsy, sportowa kurtka z rozpiętym suwakiem, włosy upięte na szybko. Tak, wiem, że niektórzy mają takie, eh, przecież widzę, po co mi to mówisz? No, a to dlatego, żebyś zaczął podążać za moim tokiem myślenia i zwracał uwagę na pozornie nieistotne rzeczy, których znaczenie może okazać się istotne. Kontynuując, obserwuję rozmówcę stojąc do niego frontem, została tak poinstruowana. Na początku stoi stabilnie. Z tyłu znajduje się wyłączony samochód, który może jej dawać drobne poczucie bezpieczeństwa. Mowa tutaj o przedmiocie czy też płaszczyźnie, którą mamy za plecami, na przykład ściana, co nas osłania i wiemy, że nic nas nie zaatakuje. Ręce ułożone w ten sposób tworzą drobną barierę, która pozwala się trochę odgrodzić od stresującej sytuacji. Czasami sytuacja nie jest bezpośrednio przed nami, tylko omawiany temat już wywołuje w nas pewne napięcie.
Ale nie byłam u adwokatki i w banku. I pojechaliśmy do Poradza. I później cały czas byłam, bo tam obiad gotowałam, bo ja cały czas gotuję obiady po prostu i ten, no to... Yy...
W pierwszej części wywiadu bawi się przednią częścią kurtki, co jest manipulatorem i pomaga radzić sobie ze stresem. Może to być też jej typowe zachowanie w takiej sytuacji, które zawsze przejawia podczas rozmów. Podczas wystąpień publicznych, takich jak właśnie przed kamerą, ludzie nie wiedzą, co zrobić z rękoma, dlatego przyjmują na przykład taką pozycję.
Staniemy sobie normalnie.
No nie wiem jak to...
Pani do mnie, pani do mnie, normalnie rozmawiamy bez tego.
Aha, dobra. Aha, normalnie, no, no, no.
Także jak ktoś będzie jechał, żeby
Więc po prawej stronie stoi Łukasz, prowadzący kanał kryminalny Ekstra. Świeży tatuaż, dopasowane spodnie, zwyczajna, ale wygodna koszulka. Łapie kontakt wzrokowy z rozmówcą, dając poczucie, że przetwarza przekazywane informacje. Podejrzewam, że gdyby był ubrany oficjalnie albo mocno odstająco od rozmówcy, mogłoby to tworzyć niepotrzebnie taki dodatkowy dystans.
Gdy Agnieszka zaczyna odpowiadać podczas tej rozmowy, jej zachowanie się zmienia. Zaczyna przerzucać ciężar ciała z nogi na nogę i kołysać ramionami. Widać poruszenie, które z czegoś wynika.
Dziękuję.
Proszę.
E, <clears throat> zabiorę pani mikrofon, nie będziemy dalej już nagrywać. E, dasz te zgody na mm, publikację?
Gdy pod koniec rozmowy Łukasz zdejmuje jej mikrofon, moim zdaniem bardzo czujnie go obserwuje. Utrzymuje kontakt wzrokowy na nim. Nie wiem jak jest, ale nie wygląda na osobę, która mu ufa. Widać, że jest zachowawcza, widać zawahanie się. Po chwili przechodzi do pozycji zamkniętej, która ma jej dodać komfortu. Mówię tutaj o skrzyżowanych rękach. Po prostu to nieodpuszczenie wzroku, gdy stoi do niej bokiem, jest dla mnie sygnałem jestem czujna. Przejdźmy teraz do najciekawszej wypowiedzi.
Czy gdybym poprosił panią, żeby pani dała rękę teraz tutaj, e, kolokwialnie mówiąc, obciąć sobie za to, że Jan jest w tej sprawie, nie ma nic wspólnego z zaginięciem.
Wie pan... Mm.
Nie mówimy tutaj o żadnym, o żadnym morderstwie, nie mów, pomijamy to.
No, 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 no.
Czy pan Jan nie ma nic wspólnego z zaginięciem pani Beaty?
Wie pan co?
Dałaby pani dzisiaj rękę?
Wie pan co? W tej chwili to nie. A ja nic nie wiem, czy on jest zamieszany w to, ale ja takie, no przeczucie moje takie, jakieś takie, no dziwne zachowanie ostatnio, nie? Po prostu. Że on już jakby, nie wiem, czy to jego tylko gra taka.
Głębokie westchnięcie i taka próba wypowiedzenia się. I do tego, ale ja nic nie wiem. Co myślicie? Po kolei. Najpierw słowa w tej chwili to nie.
Wie pan co? W tej chwili to nie.
Przeczenie głową, zaciskanie ust. Przy takim oświadczeniu moment później słyszymy, ale ja nic nie wiem.
A ja nic nie wiem.
Czytaj, ja się w to nie mieszam, nie mam z tym nic wspólnego, nie chcę ingerować, odcinam się. Wzbogacony stanowczym gestem, wyraźnie wypowiedziane słowa z uniesioną intonacją. Ponadto intryguje mnie słowo ostatnio.
Jakieś takie, no dziwne zachowanie ostatnio, nie? Po prostu.
Dlaczego ostatnio? Czy jego zachowanie nie budziło zastrzeżeń przez powiedzmy osiem miesięcy od dnia zaginięcia, albo nawet przed? Czy może okoliczności się zmieniły? Co wpłynęło na to, że teraz widzi jego dziwne zachowanie? Z rozmowy werbalnie nie wyłapałem szczególnych informacji, które byłyby przeciekiem fałszu. Agnieszka starała się wypowiadać obszernie na zadane pytania, być pomocna w tym obszarze. Czasami temat naturalnie zbaczał na inne tory, ale tak bywa. Nie były widoczne znaczące chwile zawahania przy trudniejszych pytaniach, co budziłoby oczywiście podejrzenia. Natomiast trzeba mieć to na względzie, że to nie było przesłuchanie, a bardziej rozmowa.
Wie pan co? W tej chwili to nie.
To spontaniczne użycie określenia w tej chwili może nam sugerować, że kiedyś było między nimi dobrze, a teraz hmm, nie mamy co do tego pewności.
Nie wiem, czy to jego tylko gra taka, że on ma już wszystkiego dosyć, on nie wie, co ma zrobić, co ten, i on takie, nie wiem, czy to jego gra. Bo on powiedział, że ja gram.
A może, a może po prostu on jest niewinny, może naprawdę nie ma nic na sumieniu, tak jak mówi, tylko ta cała sytuacja go tak yy, przygniotła troszkę.
Mhm.
E, ludzie, którzy go nagle otoczyli, którzy troszkę nim, bo do tej pory pan Jan to był spokojny, zwykły chłop, który zajmował się swoją pracą.
Tak, tak.
Miał swoje pasje, rozbierał swoje silniki, pomagał ludziom.
Tak, tak. Ludzi, no, ludzi, ludziom pomagał w Poradzu bardzo.
Teraz cała opinia skupiła się na nim i doszli ludzie, którzy, no nie ukrywajmy, no sama pani przyznała, manipulują nim, sterują nim tak jak chcą, niekiedy dla swoich zysków.
Tak. Tak, sterują, tak.
Natomiast być może to go przygniotło, być może to jest winą.
Nie wiem, wie pan co? Nie wiem.
Czy to jest gra? Ciężko jednoznacznie stwierdzić. Cały czas powinniśmy mieć na względzie, że sprawa jest bardzo medialna, a o Janie codziennie rozpisują się dziesiątki osób, część w bardzo negatywnym świetle. Jego życie znacząco się odmieniło od dnia zaginięcia żony. To może siąść mocno na psychikę, przecież jest wiele sytuacji, w których pod presją czasu, wyrzutów sumienia czy jakichś innych okoliczności w końcu człowiek ma ochotę powiedzieć wszystko, co leży na sercu. Wtedy zwykle odczuwa się taką lekkość, bo ten ciężar może być bardzo trudny do dźwigania.
Go gra, bo on powiedział, że ja gram.
A może, a może po prostu on jest niewinny, może naprawdę nie ma nic na sumieniu, tak jak mówi, tylko ta cała sytuacja go tak yy, przygniotła troszkę.
Mhm.
Tu Łukasz świetnie, że o tym wspomina. W wykrywaniu kłamstwa możemy spotkać się z terminem błędu Otella. Polega na tym, że wcześniej przyjęte założenia zniekształcają ocenę sytuacji i na przykład ktoś tam ci powiedział, że Jan to zrobił. Albo zobaczysz nagłówek, który wskazuje na jego winę. I na podstawie otrzymanych informacji, gdy zobaczysz wywiad Jana, założysz już, że jest w to zamieszany, mimo że nawet nie otrzymał od ciebie szansy wypowiedzenia się. I aby zminimalizować ten błąd, w miarę możliwości trzeba obserwować zachowanie w innych okolicznościach, w zwyczajnej rozmowie, czy przynajmniej spotkaniu w samochodzie poza kamerami. Czasami to oczywiście jest niemożliwe. Ponadto prowadzący też w umiejętny sposób prowadzi cały wywiad. Widać w Łukaszu chęć dążenia do prawdy, ustalenia faktów i daje się wypowiedzieć stronom, co nie należy do częstych praktyk dziennikarzy.
Bo ja dzień wolny miałam, no to dłużej sobie lubię pospać. No to on niby mówił, że tam pół do siódmej wyjeżdżał z domu, nie? W ten dzień.
Niby w pół do siódmej. Nie ma co łapać za każde słowo i je wytykać, ale warto sobie je notować, zapamiętywać właśnie, jakimi posługuje się rozmówca. Słowo niby może komunikować powątpiewanie w wersję Jana.
I pytamy się, gdzie idziecie? Czemu idziecie tam? No bo mamy nie ma w domu.
I takie zadowolone niby szły, nie? Do tej ciotki tam.
Tu ponownie używa słowa niby. Z jakiego powodu?
U adwokatki i w banku. I pojechaliśmy do Poradza. I później cały czas byłam, bo tam obiad gotowałam, bo ja cały czas gotuję obiady po prostu i ten, no to yy, nic już nie, nie robiłam, nigdzie nie wyjeżdżałam.
Nigdzie nie wyjeżdżam, ale nigdzie. Ponadto gotowała obiady w Poradzu, w domu, gdzie mieszkają na parterze rodzice Jana, a na piętrze jego żona i trójka dzieci. A ona mieszka w Łobzie z Janem. Wtedy. Komu gotuje? Rodzicom? Czy na wynos do siebie, do domu? Może pani Beacie? Warto wspomnieć, że Jan z Agnieszką z wypowiedzi rodziny nie przyjeżdżali w tygodniu, tylko na weekendy, a Beata zaginęła w tygodniu. Można to traktować jako odstępstwo od normy.
Okej, opowiadał coś tego dnia, że nie wiem, martwił się o, o, o to, co się dzieje z panią Beatą?
Golfem. Nie, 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 nie. On był zdziwiony, bo wie pan co, yy, było tak, że yy, on był w domu, to było chyba jak dzieciaki przyleciały, to chyba była yy, godzina pierwsza.
Z wypowiedzi rozumiemy, że Jan nie martwił się, gdzie jest jego żona. O ile to prawda, bo być może jest jakiś powód, dla którego słyszymy teraz taką wersję.
Przyleciała Katarzyna z Marcelem i mówi, ona miała klucze w ogóle, byliśmy zdziwieni, że miała klucze Katarzyna, nie? Od domu.
Ja nie jestem pewien, co jest w tym takiego dziwnego. Przecież Katarzyna to siostra Beaty, która jej pomagała. Ponadto wiele osób daje klucze komuś w bliskiej okolicy, tym bardziej rodzinie, że gdyby coś się działo, to żeby zareagowali. Być może wynika to z tego, że Jan użył kiedyś jakichś określeń, że Beata nie ufa tamtej rodzinie. No nie wiem tego.
No i ja, ja później dzwoniłam, tak jeszcze przed sprawą i mówię, że y, jest, będzie policja, bo Beata zaginęła. Jest zgłoszenie, nie? No, no to on powiedział, no to teraz i tak nie mogę ten, bo i tak czekam na sprawę, nie? I to było tyle. I jak on przyjechał, to już była policja.
O ile to prawdziwa informacja, to ciekawe, że żona mu zaginęła, rozmawia z osobą, która jest na miejscu i nie zadaje żadnych pytań, tylko mówi, że teraz to i tak nie może, bo ma sprawę z własnym bratem, co nie? Co do intonacji, bo być może zwróciliście na to uwagę, można wspomnieć właśnie o niej i o sposobie wypowiedzi. Brzmi na taką podwyższoną, przyspieszoną. Nie wiem, czy to kwestia pośpiechu, czy stresu, ale brzmi jak osoba, która niecelowo, chaotycznie się wypowiada. Wielokrotne wtrącenia, takie jak jak to powiedzieć, jakieś liczne powtórzenia, czy tego, tam, ten, coś do mnie, że niby. Nie oceniam tego jako coś negatywnego, ale zwracam Twoją uwagę, rozkładając to na czynniki pierwsze.
Tylko on jeździł. Tylko
Którym autem jeździł wtedy?
ojej, yy, Po mnie jak przyjechał, to Isuzu przyjechał, a Golfem pojechaliśmy.
Czy przyjechał Isuzu, wróciliście Isuzu i Golfem pojechaliście dalej?
Tak. Nie, y, Golf był w Łobzie.
A w Łobzie był Golf.
Tak, tak, tak. Golf był w Łobzie, a on Isuzu jeździł, nie?
Czy tam zostawił Isuzu, wsiadł do Golfa i pojechaliście dalej Golfem?
Tego dnia. Tak, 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 tak.
Czasami można namieszać świadomie lub nie, aby upewnić się, że przekazywana wersja jest solidna, sensowna i powtarzalna. Z wypowiedzi możemy wyłapać, że Jan pojechał tego dnia o szóstej trzydzieści niby z Łobza do Poradza samochodem Isuzu. Nie brał partnerki, ona mogła pospać. Pozałatwiał swoje sprawy w Poradzu samochodem Isuzu. Wrócił około dziewiątej dwadzieścia Isuzu i od tej pory jeździł Golfem z partnerką do banku, do adwokata i właśnie do Poradza. Łukasz wyszedł z przebiegiem zdarzeń, który nie pokrywał się z wersją Agnieszki, która go zaraz poprawiła. To ujednolica jej wersję i utwierdza w przekonaniu, że wie, co widziała i czego doświadczyła. Tu jest jeszcze fragment, jak wyjaśnia, dlaczego jeździł Golfem.
W międzyczasie zmienił pan samochód i pojechał.
A samochód zmieniłem, bo ten samochód Golf to jest na mojego tatę. My go, mój tato go kupił w lipcu. I od tego momentu nie zmieniłem ani oleju, ani pasków, nic. A ja jeździłem teraz do pracy pod Rostok, to jest dwieście sześćdziesiąt kilometrów w jedną stronę. Ile to można pojeździć? Takim niesprawdzonym olejem? Tyle. Dlatego mówię, zmienię sobie przy okazji, mówię, ten olej w samochodzie. Miałem filtry, olej, wszystko miałem przyszykowane. Dlatego była ta sytuacja, że rano przyjechałem Isuzu, bo później i tak muszę jechać na, na Łobez, a później po południu przyjechałem Golfem.
Tak troszkę w bok to samo powiedzenie, a ile można tak jeździć? Mam takie, kurde, no faktycznie, wiesz, automatycznie sam sposób przekazywania w ten sposób informacji z takim pytaniem w stronę odbiorcy wywołuje takie, kurde, no faktycznie, to, to ma sens. Moje osobiste zdanie, nie wiem, czy dobrze szukam, ale powód w mojej ocenie wydaje się niewystarczający, tym bardziej, że był bardzo pracowity w poniedziałek. Pamiętamy, przestawianie uli, rąbanie drewna, ja nie wymienię wszystkiego oczywiście, e, dopytywanie się o kamienie, podmianka tutaj samochodów, jazda po partnerkę, tu adwokat, tu bank, tu sąd. Wow.
Przez internet się poznaliście, tak?
My na, ta, y, on mnie zahaczył na TikToku.
Na TikToku.
Tak, tak, tak.
Na TikToku czy na Tinderze?
Nie, TikTok. Na TikToku. No, bo on, on miał tam, nie wiem, to nie portal był, tylko to tak jak te pogaduszki czy coś tam pisali nawet, nie?
W poprzednim materiale dotyczącym tej sprawy powiedziałem, że prawdopodobnie chodziło o aplikację Tinder, a nie TikTok. Jednak Agnieszka utrzymuje, że chodzi właśnie o TikToka, bo tam można prowadzić pogaduszki. Skoro tak, to chcę to sprostować. Widocznie błędnie założyłem, że jak się poznali, to na Tinderze, no bo tam się poznają zwykle ludzie, a nie na TikToku, a tu rozmawiali w takim razie na prywatnych wiadomościach na TikToku, więc przepraszam.
Ech, tak, znaczy to on się drze, on mówi, że ja, ja krzyczę, że podnoszę głos na niego, nie?
A to ciekawe, bo to samo słyszeliśmy o zaginionej, że też krzyczała. Pamiętacie?
O, o byle co nawet, bo mamy kota. I mówi, to ja tego kota, bo wyjeżdżał wtedy ten i przyjeżdżał na weekend, no to żebym nie była sama, to tego kota. A ja bardzo lubię zwierzęta, bardzo lubię koty. No i też ostatnio bardzo mu przeszkadzał ten kot. I awantura też była o kota, bo mówię, widocznie nie, nie lubisz, no bo obiecałaś mi, że kot nie będzie chodził po meblach, po tym, mówię, to jest kot, nie? Ale obiecałaś mi, nie?
No, dla niektórych takie słowo jest ważne i jeśli jest obietnica, to powinno się tego przestrzegać. Ten temat akurat biorę personalnie. Jeśli tak sytuacja wyglądała, to oczywiście rozumiem Jana. Bo wyobraźmy sobie sytuację, że chcesz coś wyegzekwować, na przykład posiadanie kota u siebie w domu, a partner tego nie chce, więc zaczynasz mu obiecywać rzeczy, że on, no, żeby on się na to zgodził, nie? Czyli w tym wypadku, że kot nie będzie chodzić po meblach. Potem ten kot, ty się na to godzisz, jako ta osoba, jako ten odbiorca, wprowadzasz, no i denerwujesz cię to, że kot chodzi po, po meblach. I potem słyszysz, ale to jest kot. No ale skoro obiecałaś, skoro powiedziałaś w tej sytuacji, że będziesz tego pilnować, nie wiem, odwróć, no może masz jakieś sposoby, to jest warunek, ma nie chodzić po meblach, a on chodzi po meblach, to jakim cudem, o ile ta historia cała jest prawdziwa, no to ma rację bytu, bo ja nie kumam.
Głośniej, tak sytuacja była w sobotę. Wypił od jakiegoś czasu, pociągał sobie, piwkował jakiś czas. To chyba z miesiąc czasu tak się dzieje, jak piwkuje sobie, nie? Bo wcześniej zaczął piwkować.
Ciekawi mnie, Ciekawi mnie to określenie piwkować. Brzmi dla mnie bardzo niewinnie. Piję? No to już tak brzmi grubo, a piwkować to trochę jak tak biwakować. Tu należą się podziękowania dla Łukasza z kanału Kryminalnego Ekstra, który przeprowadził ten wywiad. Obejrzyjcie cały materiał u niego, link umieszczam w opisie filmu. Jak widzicie, ruchy naszego ciała budzą zaufanie albo wątpliwości odbiorców. Zachowania interpretowane jako autentyczne pomagają tworzyć wizerunek osoby prawdomównej, ale okoliczności czy dotychczasowe informacje mogą to również zniekształcać. W swojej najnowszej książce Tajemnice mowy ciała opisuje właśnie takie gesty. Daje ćwiczenia, które uczą, co robić z rękoma podczas rozmowy. Pokazuje instruktażowe filmy wideo, jak lepiej się prezentować, chodzić, siadać, jednocześnie budując zaufanie i autorytet. Jest też temat wykrywania kłamstwa, ukrywanej ekspresji czy dostrzegania sygnałów zainteresowania. Aktualnie trwa przedsprzedaż, więc wejdź na stronę i zgarnij co trzeba.